Siemanko drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Once Human. Dzisiaj zajmiemy się najdłuższym dungeonem, jaki jest w tej grze. Jest to laboratorium. Generalnie tak, na samym wstępie powiem, że filmik będzie podzielony na dwie sekwencje. Pierwsza jest, gdzie próbuję go robić solo, jednak no nie wyszło to do końca tak, jakbym chciał, więc zaraz później mamy cięcie i jakby od nowa przelecenie już z pełnym składem. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Na samym wstępie powiem, że na sam dungeon dobrze wziąć sobie około 10 tysięcy amunicji, no i dużo aktywatorów, żeby się leczyć. Zaczynamy normalnie. Mamy tu kilka podstawowych zombiaków, także tutaj nic specjalnego. I tutaj mamy pierwsze bossy. Jak widzicie, każdy boss jest otoczony swego rodzaju aurą. Jeden ma ognistą, a jeden ma jakby tarczę lodową. Po dwóch stronach, po lewej i prawej, macie silosy. I teraz tak, danego bossa musimy zabić na danym obszarze. Znaczy się nawet nie to, że zabić bossa na danym obszarze, tylko my jako gracze musimy stanąć na danym kółku i z tego kółka po prostu zabić odpowiedniego bossa. Czyli lodowy z tą tarczą lodową, ognisty z tarczą ognistą. Na filmiku widać, że trochę się z tym męczę, bo jakby nie do końca wiedziałem na początku, o co z tym chodzi. Była to moja pierwsza próba, pierwsze zupełnie podejście. No i tutaj mamy pierwszą nagrodę i lecimy dalej. I tutaj jest już drugi boss, w sumie mini boss, którego stwierdziłem, że już tutaj solo nie zrobię, bo jakby są cztery silosy, do których trzeba zapędzić te moby plus bossik. Także złożyłem szybko nowy teamek. No i lecimy raz jeszcze. To, co jest ważne, no to progres się zapisuje takiego dungeonu, dlatego jakby tutaj już jest wyczyszczone. I zaczynamy od bossa, na którym ja skończyłem. Tutaj mechanika jest taka, że boss jest nieśmiertelny. Musimy znowu poprzeprowadzać te mini bossy i zabijać je według ich żywiołu. I później już boss robi się śmiertelny.
Następnie przy około tam 30% HP on tworzy kopułę, więc musimy podejść sobie do niego. Dalej jest śmiertelny, zabijamy go. No i dostajemy kilka modów plus Dewianta Rebekę. Lecimy dalej, kilka gear crate'ów. Niestety z gear crate'ów nie wypada nic poza amunicją. Przechodzimy przez teleport, mamy zmianę lokacji. Lecimy tak jak na filmiku. I mamy tutaj kolejną mechanikę. Tutaj mechanika polega na tym, że przy tych latających minibossach wypadają z nich takie fioletowe kulki. I te fioletowe kulki musimy takie nesty fioletowe po prostu rzucać. I tutaj jakby no nie ma nic skomplikowanego. Także lecimy dalej. Pułapki standardowo omijamy. I mamy ostatniego bossa. Ten bossik jest bardzo ciężki, ma mega dużo HP. Przypominam tylko, że filmik jest przyspieszony do 400%, także możecie sobie wyobrazić, ile czasu zajmuje taki dungeon. Nie pamiętam, ile tam byliśmy, wydaje mi się, że około pół godziny. I tutaj wszystkie mechaniki z poprzednich bossów się łączą. Czyli mamy latającego minibossa, z którego wypada kulka. Kulkę rozbijamy o fioletowego nesta. No i tworzą nam się też te żywiołowe minibossy, które musimy zabijać według kolejności. Jeżeli całą sekwencję taką zrobimy, no to wtedy możemy na nowo bić bossa. Taką sekwencję powtarzamy dwa razy. No i później dobijamy bossa, czekamy na nagrody. Także to tyle. Zostawiam Wam filmik do końca, jak nam poszło i powodzenia życzę przy Waszych własnych próbach. Trzymajcie się. Yo!